Księżniczka Alice!
Moje! Nie, moje! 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 Moje, moje! Pomocy!
Och, co się stało, Chris?
Uratuj mnie!
O nie! Nie martw się, Chris, pomożemy ci!
Okej.
Chodźmy, Alice. Musimy znaleźć 4 piłki, aby uratować Chrisa. Nie możemy jej znaleźć. Piłki! Spróbuj! Musimy znaleźć inny sposób. Och, Alice! Znalazłyśmy czerwoną piłkę!
Okay.
Och, Alice! Różowy! Świetna robota!
Alice, przybij piątkę! I pieska.
Zobacz, gdzie jesteśmy. Jest bardzo zimno. Och, piłka jest w lodzie. Och, to nie działa. Spróbujmy tym, Alice. Och, Alice, spójrz. Znalazłyśmy tę piłkę.
Pomocy!
Alice, pospiesz się, Chris na nas czeka. Niebieski!
Okay.
Och, dobra robota! Uch!
Dobra robota, Alice! Zielony.
Och, Alice, och, to zielony pokój. Ale musimy znaleźć piłkę. Podłoga w pokoju jest pokryta slajmem. Co zrobić? Wow, pełno slajmu! Znalazłyśmy tę sieć. Spróbujmy ją złapać. W końcu znalazłyśmy zieloną piłkę. Alice, tutaj! Tak!
Zaczekaj na mnie. Och! Dobra robota.
Dobra robota, Alice. Została tylko jedna piłka. Żółta.
Uch, uch. Dziękuję, Alice. Żółty pokój na żółte piłki.
Żółta.
Umieśćmy odpowiedni kształt we właściwym miejscu. To jest gwiazda. Mhm. Co? Co? Tyle piłek! Gdzie jest właściwa piłka? Mała. Hurra! Znalazłyśmy żółtą piłkę, tak! Może tutaj? Hurra! Och, Chris!
Dziękuję, że mnie uratowałyście.
Nie ma za co. Praca zespołowa to najlepsza praca.
A kuko. Wow. Mniam.
Alice? Och. Alice, nie, nie, nie. Nie jedz za dużo cukierków, to szkodliwe dla zębów.
Nie, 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 nie.
Dobrze, Alice, chodź ze mną.
Witam.
Witam, co się stało? Doktorze, Alice chce jeść słodycze. Zapraszam. Alice, cukierki i inne słodycze są szkodliwe dla zębów. Nie, to jest moje.
O nie.
Jeśli zjesz dużo słodyczy, zniszczysz sobie zęby. Patrz. Teraz widzisz, co się stanie, jeśli zjesz dużo słodyczy.
Tak.
Alice, pomożesz mi naprawić ząb?
Okej.
Tak, masz rację. Bardzo dobrze. Dobra robota. Alice, ten cukierek jest dla ciebie dobry.
Dzięki.
Idziemy.
O, tak.
Dziękuję, doktorze. Nie ma za co. Alice, musisz umyć zęby po jedzeniu. Alice, nie chcesz myć zębów?
Nie, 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 nie.
Okej.
Co się teraz stało? Doktorze, Alice nie chce myć zębów. Och. Alice, utrzymywanie zębów w czystości jest bardzo ważne.
Nie, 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 nie.
Czy mogę umyć zęby twojej zabawki? Alice, widzisz, nie ma się czego bać. Pokażę ci, jak myć zęby. Dziękuję, Alice. Teraz twoja kolej. Zobacz, co dla ciebie mam. Idziemy.
Brush,
Dziękuję, doktorze. Nie ma za co.
Papa!
Papa. Alice, poczułaś ból? Aha. Potrzebujemy dentysty. Idziemy. Och, cześć Alice. Co się stało tym razem? Boli ją ząb. Sprawdźmy to. Chyba wiem, co jest przyczyną. To nowe wyrastające zęby. Hurra! To takie dobre. Spójrz, Alice. To gryzaki. Pomogą one wyrastać nowym zębom. To dla ciebie. Pamiętajcie, dzieci, zawsze dbajcie o swoje zęby. Dziękuję, doktorze. Do widzenia.
Do widzenia.
Alice, spójrz, pudełka. Otwórzmy pudełka.
Tak.
Alice! Pudełka są zamknięte. Powinniśmy znaleźć klucz do otwarcia pudełek. Alice, znajdźmy klucz.
Hurra!
Złapmy rybę i znajdźmy klucz. Tak. Tak, łapiemy ryby. Ach, bardzo dobrze.
Tak, mamy klucz. Alice, dobra robota. Otwórzmy pudełko. Chodź, idziemy. Numer 3. Teraz sprawdźmy, co jest w pudełku. Wow! To zabawka. Wow, Alice, to dom. Spójrz, to specjalne narzędzia. A to trzeba włożyć tutaj. Patrz, w środku jest szczeniaczek. Jaki puszysty. Chodźmy znaleźć następny klucz.
Hurra!
To dworzec dla dzieci. I Hogwart Express. Zobacz, to małe łóżeczko dla dzieci. Dziękuję. Ach, jak tu pięknie. Co jest w środku? Ach, to slime. Może klucz jest w tych koszach? Nie ma klucza. Sprawdźmy ten różowy. Tak, Alice, znaleźliśmy kolejny klucz.
Hurra!
Ach, wow! Papa! Dalej, dalej, Alice!
1.
Ach, otwórzmy. Patrz, to malutka lodówka. Wow! Czy mogę nakleić sobie te naklejki na paznokcie?
Hurra!
Sprawdźmy ten pokój. Dalej! U, to taki piękny pokój. Sprawdźmy na górze. Chodźmy. Alice, ja sprawdzę tu, a ty tam, dobrze? Dalej. Nie ma klucza. Alice, jestem tutaj. Nie możemy znaleźć klucza. Alice, może klucz jest w tej szafce? Sprawdźmy drugą. Hurra, znaleźliśmy klucz. Otwórzmy kolejne pudełko. Chodźmy. Mamy tam malutkie dziecko.
Wow! Alice, spójrz, to mały jednorożec. Gdzie jest następny klucz? To wata cukrowa. Powinniśmy znaleźć klucz w jednej z tych kolorowych kul. To mała księżniczka. Ta będzie następna w kolejności.
Tak.
To kolejna księżniczka. To Elza. To Aurora. To Kopciuszek, patrz. Widzę coś na dnie. Ach, wow, to klucz. Chodźmy. To jest numer 5. Wow, to ośmiornica. Ach, spójrz, Alice. Myślę, że powinniśmy znaleźć klucz. Tutaj nie ma klucza. Sprawdźmy gdzieś indziej.
Tak.
Sprawdźmy tutaj. To ostatni klucz. Ach, wow. Och, to magiczne pudełko. Och, patrz. To śliczna świnka. Co to jest? Och, wow, patrz, to kotek. Och, to kaczka.
Hurra!
Hurra!